Siema widzowie, dzisiaj będziemy grać w PCD. Będziemy zarabiać na tirach. O, super, jesteśmy na Zlepa Serwis w Sławnie, dobra. To bierzemy sobie tira. Tego za 140 tysięcy, tu skanię fajną. No i dobra, jedziemy. Co my moglibyśmy wziąć? Dobra, samochody weźmiemy. Do Darłowa Mieszko z Autos. Dobra, co jedziemy. I bierzemy na Mieszko z Autos za 5 równe tysięcy. No i sobie jedziemy. Podam wam w komentarzu moją nazwę na Roblox i możecie mnie poddawać do znajomych, jak ktoś chce. Nie zmuszę was. I zachęcam was też do subskrybowania mojego kanału. No i tak. Dobra, jedziemy sobie. Mam voice chata. Nagram film, jak tego voice chata właśnie włączyć. Tylko że to będzie wersja na komputer. Vmax tej ciężarówki, jakby ktoś pytał, to jest 167 jakieś chyba. Nie wiem, teraz jest fotoradar, to nie zobaczę. Może jak będziemy w lesie darłowskim. Kurczę, mandat dostałem. Dobra, tylko stówka to na luzie. Że jakbym dostał, nie wiem, jakieś 1000, czy tam 2000. Vmax tutaj to jest jakieś 100, 165. Lekko się pomyliłem, bo powiedziałem 167.
Dobra. W ogóle te NPC-ty są fajne, ale też jest minus jeden. Dwa plusy daję dlatego, że jakby jak jedziesz, to one czują, że ty jedziesz i one się zatrzymują. A jak na przykład stoisz na przejściu dla pieszych, to one nie przychodzą, te NPC-ty. A jak się zatrzymasz przed, to przychodzą już. Fajne to jest. Fajne, polecam. Już jesteśmy w Domasławicach. Jezus, co za rider. Rider błyskawica normalnie jechał. Kurczę, no, o nie, nie, no, Jezus Maria. Akurat na koniec już. Tutaj. O Jezus. Co oni tu robią? Ludzie. Ludzie w PCD to są czasami naprawdę niemili. Pa, co on robi. Opa. Dobra, jesteśmy już na samym końcu. I dostarczyliśmy. Dobra, dzięki za obejrzenie filmu, no to nara.